Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim poligonie. Dzisiaj, słuchajcie, testujemy takie plastikowe pseudo łańcuchy na koła. Czy to jest coś warte? Niestety, jak mniemam, jest to jednorazowe. Zaciska się tak jak te wszystkie opaski. Trytki chyba się to nazywa, tak? Także tu jest blokada i chyba raz to możemy założyć. Ja sobie to już, słuchajcie, założyłem i trochę się pobawiłem. I powiem wam, że jestem pod wrażeniem, ale nagram wam. Także tu założyłem raz, dwa, dwa, cztery. Cztery na te koło. Raz, dwa, też cztery na to. I powiem wam, że fajna sprawa w sumie. Znaczy wiadomo, że to jest jednorazowe, ale wozić sobie coś takiego w bagażniku w razie czego, czemu nie? Śniegu, słuchajcie, jest znowu naprawdę głęboko. Chyba widzicie te kolejny. Tu jest, słuchajcie, ponad dwadzieścia centymetrów. No, może przesadziłem, ale jak chcecie, to zmierzę. No i nie myliłem się. dwadzieścia centymetrów. Tutaj piętnaście. Ok, ustawiłem się przodem pod, y, do góry. Także teraz jedziemy jakby centralnie pod wzniesienie. Poproszę jakąś kamerzystkę, żeby uchwyciła koła.
No, trochę koła mi podskakiwały, przynajmniej tak to czułem w aucie. Póki co żaden się nie zerwał z tej strony. Zobaczcie, jak tu zderzak pcha jak puk śnieg. Z tej strony również żaden się nie zerwał. Czy może raz, dwa, trzy. A były cztery, tak? O, chyba jeden się zerwał. No dobrze, moi drodzy, napiszcie, co uważacie. Tu zostały trzy. Czyli też jeden zerwało. No i tu zostały trzy. Raz, dwa, trzy. Dzięki. Trzymajcie się.